Tak jak widzicie, za mną stoi najnowszy samochód, który został dodany do Dusty Trip i w dodatku jest elektryczny, czyli Tesla, która kosztuje tysiąc siedemset robuxów, a ja właśnie w tym momencie ją kupiłem i zaraz ją przetestujemy. Już jestem na miejscu, idę sprawdzić, jak nasza furka się prezentuje. Sajmon, ej, co ty tutaj robisz? Nie miało cię dzisiaj być!
Jerry, Jerry, co ty za furę na ząbka przywiozłeś? Gdzie to ma silnik?
Jak na złom, człowieku, przecież to jest najnowsza Tesla, elektryczna w dodatku.
Tak, Jerry, no to gdzie to silnik ma niby? Co to, co to mu wsadzić? Nawet tu nie będzie silnik.
Silnik to oczywiście będzie miało z przodu, zaraz to wszystko ładnie zamontujemy, tylko musimy tu rozpracować, jak to w ogóle działa. I zobacz, jakie to ma koło ogromne. Dobra, montujemy sobie nasze pierwsze kółeczko, drugie będzie z tyłu. Ej, dobra, zaczyna powoli jakoś wyglądać. Tylko nie wiem, dlaczego ten samochód jest cały różowy. W dodatku mamy tutaj chyba, ej, to jest panel do ładowania, jakby wiesz, nie jest nam potrzebne paliwo, więc musimy sobie elektrycznie to wszystko ładować.
O, jaki to fajny bagażnik!
O, jaki duży w dodatku. Dobra, sam weź do środka, cię może zamknę. Ciekawe, czy to zadziała. Ej, dobra, weź tu jakoś wejdź.
Daj, daj próbuj, Jerry. Oj, co jest?
Ej, dobra, jesteś zamknięty w bagażniku. Dobra, na razie cię stąd... Yy...
Ej, serio nie mogę otworzyć.
Dobra, ja cię stąd na szczęście wypuściłem. Włożymy sobie jeszcze nasze drzwi. Czekaj, gdzie to się wkłada? Tutaj będą pierwsze, tu będą drugie. No i przydałoby się zamontować nasz silnik. To jest chyba w ogóle jakaś bateryjka, z tego co mi się wydaje. I ona jest właśnie tu. Ej, dobra, mamy naładowaną na fulla tą baterię, tylko jest tam to...
Odbieram chyba sygnał z Marsa, tak mi się wydaje.
Jaki sygnał z Marsa, człowieku? To jest bateria, znaczy...
Jerry, to jest bakteria, to trzeba wyrzucić stąd.
Nie, to nie jest żadna bakteria. Dobra, Sajmon, to jest nasz panel ładujący, on jest bardzo potrzebny, więc sobie go zostawię tutaj na dachu, a potem go sobie oczywiście podłączymy. Jeszcze tylko drzwi z tej strony. No i nasza furka jest skończona. Ej, to auto w ogóle jest naprawdę ogromne. Maskę jeszcze zapomnieliśmy sobie włożyć, ale prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Okej, otwieramy sobie nasze drzwi, wchodzimy do środka. Jestem ciekawy, czy to auto w ogóle będzie głośne. E, dobra, halo, co się teraz stało? Tu mi coś pika tylko, Sajmon. Dobra, bo drzwi chyba nie zamknąłem. Czekaj, zamykam drzwi, pakuj się tutaj do mnie.
Jerry, muszę zapakować to coś do ładowania, do bagażnika nam wezmę.
No przecież to było na dachu, zostaw to tam, gdzie było! Wszystko już jest ogarnięte i mamy tutaj w ogóle procent baterii, więc jedziemy teraz do przodu. Ej, to auto w ogóle nie ma żadnego dźwięku, ale jestem ciekawy, jak szybko damy radę to rozpędzić, więc na razie troszeczkę rozpędzamy, idziemy sto kilometrów na godzinę. sto trzydzieści, sto czterdzieści, aha, i to jest chyba nasza maksymalna prędkość. Myślałem, że to będzie jechać trochę szybciej, ale i tak jest dosyć szybkie. Przyjechaliśmy już prawie trzy i pół tysiąca metrów i w sumie to jestem bardzo ciekawy, jak my ten samochód mamy naładować, ponieważ on się w nocy przecież nie będzie ładował. Mamy ten panel słoneczny, gdzieś tam sobie w bagażniku leży. Mam oczywiście nadzieję, Sajmon, że go zapakowałeś.
Yy, Jerry, chyba tak.
Dobra, niech on sobie gdzieś tam leży, mam nadzieję, że on sobie tam po prostu jest, bo mam jeszcze siedemdziesiąt cztery procent baterii, a drugim testem będzie przejechanie przez wodę, czyli przez tą rzekę, która zaraz tutaj będzie płynąć. A już jesteśmy naprawdę bardzo blisko. Po drodze jest jeszcze jakiś domek, ale w sumie nie wiem, czy nam się opłaca gdzieś zatrzymać, ewentualnie jakieś jedzenie przydałoby się zdobyć. No bo paliwo jest tam przecież do niczego niepotrzebne. Okej, dobra, zjeżdżam teraz troszeczkę na prawo, bo chyba już widzę tą rzekę, Sajmon. I mam nadzieję, że damy radę przez nią przejechać.
Ej, Jerry, a ta fura nie jest za niska na tą rzekę?
Nie, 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 dobra, lecimy tutaj, o! To chyba jednak nie był najlepszy pomysł i jedziemy jeszcze raz od początku.
Przypomniało mi się, że ten samochód jest po prostu elektryczny i przez wodę nam po prostu nie przejedzie.
Dobra, Jerry, Jerry, mógłby się wyłączyć, bo coś tu wyje cały czas.
Jaki odkurzacz, to jest nasz samochód, mogli zaraz... O, to ci mogę. Ej, dobra, żartowałem, żartowałem, jedziemy dalej. Powoli teraz, Sajmon, stój, zatrzymaj się, zatrzymaj się, bo zaraz... Okej, dobra, ja się tutaj ładnie zatrzymałem. Ej, zrobiło się strasznie zielono naokoło, chyba od tej rzeki. A co...
Oj, dokładnie tak, dlatego ja w Jerry tu podjadę.
Ej, a co jak ona jest jakaś skażona? W ogóle co tu się teraz dzieje z tą rzeką? Wjedź tutaj mega powolutku. Ej, ale tu jest głośno! Ej, co się... Dobra, Sajmon, wjeżdżaj tu szybko!
Dobra, Jerry, żebym do wody nie wjechał.
Ej, ja nie wiem, dobra, mogę w ogóle jakoś drzwi otworzyć, tam się drzwi zablokowały. Czemu ten samochód, tu nic nie działa w tym aucie?
Jerry, na dole musisz bardziej, dobra, tylko się ewakuuję. I tak wracam, i Jerry to zabija to.
Dobra, weź od... A wywalaj mi z tymi drzwiami, człowieku, wychodzę z tego samochodu.
Jerry to zabija, uważaj.
Nie, nic nie zabija, spokojnie. M- ogólnie przygotowałem nam paliwo, szyba nam z samochodu odpadła, człowieku! Nalewamy paliwko, nic się z nami nie dzieje. Dobra, dostaliśmy lekko piorunem, wiesz co, Sajmon, ja to może już tam odpalę. Ej, tylko nie zgub paliwa, nie, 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 paliwo.
Ej, Jerry, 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 co jest?
Stój! No Sajmon, zatrzymaj się! Co to?
Jerry, czemu to...
<laughs> No przecież to jest najgorsza wycieczka, człowieku, wjedź do góry!
<laughs>
Chyba wreszcie nam się uda, ale powiem wam, że to jest niesamowicie ciężka misja. Nie myślałem, że jest w ogóle tak ciężko przejechać normalnie przez ten most, bo zawsze przejeżdżamy sobie po prostu monster truckiem wodą, ale ten samochód się kompletnie do tego nie nadaje. Dlatego już jesteśmy na miejscu. Mogę jechać, Sajmon, powiedz?
Oczywiście tak, Jerry, pięknie, ja wsiadam, już jedziemy.
Dobra, wsiadaj tu, podjeżdżamy sobie, udało nam się przejechać przez tą straszną rzekę i to była jak na razie najtrudniejsza misja, a to jest dopiero początek. Ogólnie to zatrzymam się może w jakimś domku, żeby sobie zrobić lekką przerwę i zobaczymy, co możemy w ogóle zrobić naszymi nowymi brońmi, bo mamy ogólnie nowe bronie, widzowie. I zaraz zobaczcie, co to takiego jest. Okej, spróbujmy sobie może najpierw tym czymś, bo to jest podobno broń, która zmienia zombiaki w jedzenie. Halo, zombiaczki, gdzie jesteście?
Jerry, chyba, <laughs> chyba już się zmieniły, tak mi się wydaje.
Nie no, ej, jak to musi to ktoś być? Dobra, otwieraj te drzwi, tam ktoś będzie na pewno, weź te wszystkie beczki mi stąd.
Dobra, czekaj, Jerry, myk, masz?
Ej, no czemu tu w ogóle nikogo nie ma? Dobra, oni się chyba nas bardzo boją, ale jak znajdę jakiegoś zombiaczka, to normalnie zmienimy go sobie w jedzenie i potem nie wiem, czy będziemy mogli go zjeść, chociaż to będzie pewnie troszkę niesmaczne. Co to jest, Sajmon? Ej, ty to widzisz teraz?
Ej, Jerry, czy to nie jest coś nowego z update'u?
To jest chyba jakaś kompletnie nowa miejscówka. Ej, ja w ogóle o czymś takim nie widziałem, a i nawet nie wiedziałem.
Jerry, to jest elektrownia, dawaj, wjeżdżamy.
Dobra, ej, właśnie, elektrownia to się przyda, mamy elektryczny samochodzik, co nie?
O, <laughs> właśnie, Jerry, naładujemy, zapraszam, proszę wjeżdżać.
Więc, ale czekaj, nam są bronie potrzebne, Sajmon, trzeba sobie wyjąć jakąś fajną broń. Teraz bez problemu będziemy mogli sprawdzić nasz miotacz jedzenia, to się chyba tak nazywa. Dobra, jest jakiś mutancik? Ej, patrz to, zmieniłem go w coś, co się z nim dzieje?
Oj, co jest, Jerry?
Ej, on się zmienił normalnie w donata teraz, ale mega fajna rzecz. To wygląda naprawdę potężnie, tu jest jeszcze jakiś jeden zombiaczek, też sobie go rozwalimy. I powoli wchodzimy do środka. Ej, naprawdę nie wiem pojęcia, że coś takiego zostało dodane. Więc idziemy sobie tutaj. Cześć, zombiaczku! Ej, dobra, naboje, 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 Sajmon, czemu ty tu wjechałeś?
Jerry, aby wiesz, jak najwięcej rzeczy ukraść.
Dobra, zaraz sobie oczywiście wszystko pozbieramy, odsuń się ode mnie. Idę dalej w głąb, są tu jeszcze jakieś pokoje, ale tam na razie wchodzić nie będziemy i faktycznie jest tu jakaś ogromna elektrownia. Czy znajdziemy tu jakąś broń? Ej, co się teraz dzieje?
O, Jerry, Jerry, co ty zrobiłeś?
Ej, dobra, Sajmon, ja nie wiem, co tu się dzieje, mam tylko cztery na...
Ej, tu jest jakiś boss ogromny, co to jest?
Jerry, no co jest? Ja nie mam broni!
Dobra, zmieniam cię w jedzenie, Sajmon, wyjmij plecak, wyjmij plecak, Sajmon, wyjmij plecak.
Dobra, let's go, Jerry, zabierz go na siebie na chwilę, weź tu plecak, pyk.
On laserem do mnie strzela, co mam zrobić? Czekaj, dobra, on sobie chyba lekko... O, dobra, co tu się dzieje?
Dobra, let's go, Jerry, strzelam w niego!
Ale, ale ty traf go może, traf go tą bronią, strzel w niego, raz, dwa.
Cały czas go trafiam!
Dobra, no mi ja nie mam naboi, człowieku, nic nie zrobimy, nie mam żadnych naboi.
O, Jerry, co się z nim stało? Tu wrócił!
<laughs> Tu wszędzie latają jakieś pioruny! Błagam, wypuśćcie nas stąd! Co to jest? Próba numer dwa. Tylko tym razem jesteśmy znacznie lepiej przygotowani. Kupiłem złotego kołacha za kolejne sto robuxów. Nie mam pojęcia, który raz tu przyjeżdżamy, ale zaczynamy rundę drugą.
O, o!
Tym razem na pewno to wygramy, więc okej, zaczynamy. To co?
Dobra, Jerry, pyk!
Strzelamy do niego! Dobra, zniszczony! Jestem ciekawy, ile razy będę musiał go trafić, ale jak na razie... Ej, dobra, jest mega ciężko.
Ej, Jerry, uważaj, bo nie rzuć tego...
Jest, czekaj, patrz, jakie to było proste, nie wierzę w to, Sajmon, dobra, leż sobie tutaj.
Co?
Czy dostaniemy w ogóle z niego jakąś broń? Ej, tu do góry da się teraz wejść. Chodzimy sobie szybciutko, czy to będzie w ogóle gdzieś jakieś przejście? Tak, coś tam jest, Sajmon. Przez tego zombiaka na dole straciłem moją broń, która zmienia zombiaki w jedzenie, więc jest mi troszkę przykro, może później uda nam się ją odzyskać. Otwórz mi te drzwi, Sajmon, nie wiem, czy coś tam będzie.
Dobra, pyk, wchodź.
Ej, dobra, co my tutaj mamy? To jest w ogóle chyba jakieś miejsce operacyjne, tak mi się wydaje, ale tu leżą po prostu jakieś itemki. Czy znajdziemy tutaj coś ciekawszego? Może da się jakąś dźwignię przeciągnąć? Czekaj, tu coś jest, ale chyba nic nie klikniemy. Ej, co tu się tak świeci teraz?
<laughs> Jerry, nieważne, weź coś sobie zjedz może.
Zgaś to światło, człowieku! Chyba nic tu nie widzę niestety, Sajmon.
Ej, Jerry, Jerry, widzę, patrzcie, co podniosę tutaj leżało, co to jest za broń?
Joj, dobra, poda, pokaż mi, co, co to w ogóle robi? Uuu, ej, to ma bardzo dużo naboi, czekaj.
Nie, Jerry, może nie strzelaj tym.
O, e, dobra, e, to jest chyba jakiś laser z tego, co mi się wydaje, ale w ogóle jakoś mega dziwnie to działa. Tak jakby mogę to troszkę załadować i wtedy... Ej, dobra, teraz z tego strzelę. Wow, ej, dobra, to faktycznie strzela jakimś laserem. Tylko najpierw się troszkę naładować muszę, ale fajnie, mamy chociaż nową broń do kolekcji, którą oczywiście schowamy sobie do naszego plecaczka. I tak widzicie, mamy tylko trzy broni, ponieważ jedną teraz straciłem. Ale to nic takiego, bo chociaż udało nam się go pokonać i jedziemy dalej, bo to jeszcze nie jest koniec, ale i tak mega fajnie, że udało nam się znaleźć taką fajną miejscówkę. I zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, właśnie, to się jakoś ładuje, więc wyjmijmy sobie to na razie na zewnątrz, sobie daj naszego powerbanka.
O, dlatego proszę, Jerry.
Dobra, weź go tutaj połóż, tylko tak, żeby jakoś na niego słoneczko świeciło, bo to za bardzo chyba nie świeci. Okej, i co się teraz stanie, jak my to podłączymy? Z której strony to się podłącza? Z tej czy z tamtej? Działa to! Ej, dobra, a czy to faktycznie teraz ładuje? Bo za bardzo nie widzę, jakoś sobie to podnieśmy. Wydaje mi się, Sajmon, że chyba nie bardzo, ale to przez to, że ogólnie zaszło słońce, no właśnie, jest nam przecież potrzebne słońce, to w ogóle wszystko jest jakoś wywrócone, ale mamy jeszcze bardzo dużo baterii, więc na razie nie mamy się czym przejmować. Właśnie dojeżdżamy na dziesięć tysięcy metrów do naszego lasku i ogólnie zawsze przyjeżdżaliśmy tutaj monster truckiem i było mega ciężko przejechać, a tym samochodem coś czuję, że będzie to bardzo proste. Do domku nawet nie będziemy w sumie tutaj wchodzić, bo nie ma po co, ale dobra, i tak to można sobie drogą jechać, nawet przestał padać ładnie deszcz. Wjeżdżamy sobie tutaj, no i po prawej stronie jest nasz domek, ale on nam jest tak naprawdę do niczego niepotrzebny, więc idziemy dalej na piętnaście tysięcy do tunelu. Ale zanim dojedziemy do naszego tunelu, to przydałoby się coś się zjeść, Sajmon, co ty myślisz?
Jerry, dokładnie tak, i tutaj mamy tą restaurację.
Tak jest, tu jest nasza restauracja i ja ogólnie się straciłem broń z tej restauracji, więc przydałoby się oczywiście ją odzyskać i powiększyć nasz zestawik, więc teraz weźmiemy sobie naszego kałaszka i wchodzimy powolutku do środka. Zrobić nam coś dobrego do jedzenia, bo mam taką nadzieję.
Dawaj, Jerry, let's go, strzelaj!
Dobra, czekaj, jeden sobie leży, drugi, trzeci, czwarty i tak naprawdę każdy został zniszczony. Ej, nie, w sumie tu jest ich jeszcze dużo naokoło. Czemu to się nagle robi tak zielono teraz? Aha, będzie chyba padał też deszcz na dworze. Dobra, zostawcie mnie. A gdzie jest wasz szefuncio? O, właśnie, witam szefie, witam szefie.
O, Jerry, Jerry!
Szefie, czy chciałbyś nam zrobić coś do jedzenia?
Ale on ma wielką siekierkę!
Czekaj, zaraz go sobie rozwalimy, nawet pioruny strzelają na dworze. Ej, dobra, amunicja, amunicja, Simon, amunicja mi się skończyła. Wow, ej, dobra, kałach mi wpadł i jeszcze deszcz pada na dworze. Dobra, robi się troszkę trudniej niż myślałem.
Ej, czemu to Jerry się pali? Tak miało być?
Tak, bo on ogólnie ogniem zieje. Udało nam się to wreszcie załatwić. Dobra, Simon, podłóż ten klucz.
Dobra, let's go, Jerry, i co dalej z nim?
I teraz musimy sobie po prostu wejść do środka. Ogólnie tu jest tak głośno, nie dość, że gra muzyka, to jeszcze wszędzie pioruny. Ej, gdzie jest mój, gdzie jest mój kałach?
Dobra, pyk, proszę, Jerry.
Simon? Kałaszek mi gdzieś zniknął. Czemu?
No, Jerry mówi, że ci wypadł.
Jak mi wypadł? Ej, ja go trzymałem w ręce, walnął piorun i nagle go nie mam. No udało nam się odzyskać chociaż broń z lodówki, czyli to, co wcześniej straciłem, ale nie wiem, gdzie jest mój kałaszek. Otworzyłem plecak i jakimś cudem był w środku. Tak, mogę go podnieść, mamy, wszystko nam ładnie działa. Jak to kolekcja teraz wygląda? Ej, mogę to w ogóle gdzieś położyć? Tak, mamy chyba wszystkie możliwe bronie. Znaczy dobra, nie są to wszystkie, ale są to wszystkie, które tak jakby można zdobyć. No poza tym kałaszkiem, ale jest naprawdę bardzo fajny i lubię go sobie kupić po prostu. Dlatego pakujemy nasz plecak i zostało nam jeszcze tylko dwa kilometry, żeby dojechać do tunelu. Najgorsza część wycieczki. Dobra, Simon, jesteś gotowy na to? Zamknij drzwi, zamknij drzwi szybko, zamknij drzwi.
Dobra, Jerry, let's go, zamknąłem, jedziesz, jedziesz, jedziesz!
I teraz tutaj wjeżdżamy. Ogólnie to wydaje mi się, że powinno być to bardzo proste, bo jesteśmy naprawdę malutkim samochodem i już zaczyna wszystko wybuchać. Ale jak na razie bez problemu, prawa, lewa, dobra, dajemy radę jakoś. Ej, nie, no to jest łatwiutkie, Simon, takim samochodzikiem. Ej, dobra, kończy ten tunel, dobra, gdzieś tam widzę koniec, coś przed nami.
O, Jerry mówi coś?
O, dobra, to się wszystko zawala teraz, ale mam nadzieję, że dam radę. Dobra, już stąd wyjeżdżamy i jesteśmy na końcu. Udało nam się. Ej, dobra, to naprawdę było proste. Więc teraz jedyne, co nam pozostało, to dojechać do bunkru. Mam nadzieję, że zrespi się ząbek z kodem, bo jeszcze nigdy nam się nie zrespił, a ja tam byłem już jakieś trzy razy. I w dodatku to zostało nam tylko dwadzieścia pięć procent w naszej Tesli. Jak nam się właduje, to już nigdzie nie dojedziemy chyba. Troszkę zaczęło wiać, ale właśnie dojeżdżamy na miejsce. Okej, troszkę zaczęło lagować, bo dopiero co tutaj przyjechaliśmy. Gasimy nasz samochód, wychodzimy stąd i Simon, teraz jest taka mała, mała misja, powiedzmy. Otwieram mój plecak i ty dostaniesz ode mnie złotego kałaszka, więc mam nadzieję, że się nim zajmiesz.
O, let's go, Jerry, on jest epicki!
A ja wezmę tą laserową broń, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak to strzela. I w ogóle jak będzie niszczyło nasze zombiaczki, więc pakujemy nasz plecak i czyń honory, Simon, otwieramy tą bramę, dobra? Możesz to kliknąć jakoś, to nam zadziała?
E, Jerry, właśnie, <laughs> jak to kliknąć?
No kliknij na to, co to nie działa, no co ty mówisz?
Nie działa!
Ej, czemu nie działa? Dlaczego nie można wejść do bunkru? Może, wiesz co, poczekamy, aż przestanie wiać wiatr, bo może to jest przez to. Ej, na pewno tam się da jakoś wejść. Co to w ogóle teraz jest? A może to rozwalę naszym laserowym pistoletem, więc uwaga, BUM! No dobra, to nam nie zadziałało. Przestał wiać wiatr i ej, dalej nam to nie działa. Czy my naprawdę nie możemy wejść do bunkru? Dojechaliśmy na dwadzieścia tysięcy metrów, czyli dwadzieścia kilometrów i nie możemy wejść do bunkru? Simon czuje się oszukany. Czuje się naprawdę bardzo oszukany, bo chciałem tam wejść, chciałem przetestować naszą broń, a nie możemy zrobić kompletnie nic. Jedyny plus jest taki, że udało nam się zdobyć już jakąś nową broń, zniszczymy jakiegoś fajnego bossa. Próbowaliśmy i nic nie da się niestety zrobić, więc pakuję nasze itemki do plecaczka, tylko żeby nic mi tu nie wyleciało.
O, Jerry, jeszcze to pamiętaj, proszę.
Tak, tak, pamiętam, tylko proszę mi to podać. Zamykam to, I wszystko tak naprawdę udało nam się zdobyć, a to, że tutaj się nie da wyjść, to nie jest nasza wina, bo ta dźwignia po prostu nie działa. Coś się ewidentnie zbagowało. Jeśli wy tak mieliście, to też możecie napisać w komentarzu. No i oczywiście, jeśli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku.
Nara!
Narka wszystkim.